No, rzeczą oczywistą jest, że osiągnęliśmy tutaj bardzo dobry wynik. Jadąc do lidera z takim bilansem u siebie, wiadomo, że gdzieś tam tego respektu będzie dużo. Chciałem, żeby nie było za dużo, bo jak jest za dużo, to gdzieś tam ciężko jest zrobić jakiś wynik. Wiadomo też było, że, że nie pójdziemy na jakąś wymianę z Rakowem w tej chwili. Mieliśmy swój plan na ten mecz. Wiadomo było, że od momentu, kiedy przegrywaliśmy jeden zero, gdzieś tam będzie trochę trudniej, bo w głowach gdzieś tam zaczyna się dziać wiele rzeczy, o których no, poza boiskiem nie widać, wiedzą tylko o tym zawodnicy. A mimo wszystko byliśmy w stanie stworzyć kilka sytuacji. Nie daliśmy się też zepchnąć do takiej głębokiej defensywy, bo to też by było dla nas niebezpieczne, jakby ta gra ciągle toczyła się koło naszej bramki. No i na koniec, w momencie, kiedy strzeliliśmy bramkę, mieliśmy jeszcze taką jedną meczową piłkę, bo tego typu mecze, no wiadomo, że nieraz można nawet wygrać, ale no ja oprócz tego wyniku bardzo jestem zadowolony ze swojej drużyny, z pewnych elementów, które pokazaliśmy, pokazaliśmy, że jadąc na, na tak gorące boisko, jesteśmy w stanie właśnie przeprowadzić takie akcje. Były momenty, że się utrzymywaliśmy przy piłce, gdzie Raków bardzo dobrze wysokim pressingiem operował, ale byliśmy w stanie z tego wyjść. No i ten jeden punkt, no, każdy punkt jest dla nas cenny, ale wiadomo też, że ta gra też się przekłada w pewnym momencie na punkty. Na pewno był to nasz najlepszy mecz, biorąc pod uwagę klasę przeciwnika. Przed nami ciężka praca. O tym meczu trochę pomyślimy, ale trzeba będzie bardzo szybko zapomnieć i robić jak najwięcej punktów, bo drużyna jest młoda, perspektywiczna, możemy się jeszcze dużo nauczyć i tego typu mecze no, potwierdzają nas w tym, że jesteśmy na dobrej drodze. Dziękuję.
Witam Państwa. No cóż, jeżeli chodzi o spotkanie, no to tu, tu trener dużo wyjaśnił. Mieli plan, tak, żeby tu się bronić, czekać na swoją szansę z kontry. My natomiast musieliśmy budować ten atak pozycyjny. No i, i udało nam się zdobyć bramkę, tak. Powinniśmy kontrolować to spotkanie. Jednak no, w niektórych momentach graliśmy mało odpowiedzialnie, co się przeniosło na, na czy objawiło może najbardziej przy wyrównującej bramce, no bo mieliśmy się ustrzec kontra, a daliśmy znowu przeciwnikowi bramkę właściwie za darmo, tak, podając mu w strefie swojej obrony piłkę, którą wykorzystał. No, najgorzej właśnie boli to, jak się traci bramki w takich okolicznościach. Niestety był to drugi mecz, gdzie, gdzie w podobny sposób tracimy bramki i nad tym musimy się mocno zastanowić i, i e, wydaje mi się, że mm, zawodnicy poczuli się zbyt pewnie już, że e, przeciwnicy mm, przyjadą, jeżeli dostaną bramkę, to się poddadzą. Kwestia czasu, kiedy następne bramki będą padały. Tak niestety w piłce nie ma.
To, co trener powiedział i kolejny trener to powtarza, przeciwnicy grają z nami najlepsze mecze, tylko się cieszyć, że podnosimy poziom, ale jednak my musimy patrzeć na to, żeby podnosić też swój poziom, nie poziom innych, innych drużyn. Także myślę, że w kolejnym spotkaniu to my zagramy najlepszy mecz, a nie przeciwnicy. Dziękuję.